Nowy rok, także w końcu pora na nowy autobus. Jest godzina 3:10, a my wyruszamy w trasę za Bydgoszcz. Witam Was serdecznie w drugiej kronice Autosana H6. Powiem Wam tak, że gdy tworzyłem pierwszy film z kroniką Autosana H6, specjalnie nazwałem H6, by zostawić sobie pole manewru w przypadku zakupu innych Autosanów i kręcenia innych kronik. Nie spodziewałem się, że w tak krótkim czasie do naszego grona autobusów dołączy kolejny Autosan, tym razem w wersji H610, czyli z drzwiami na klamkę. Także w tym materiale ujrzycie sprowadzanie go do Zagłębia, w związku z czym zapraszam na materiał. Trzeba powiedzieć, że jechaliśmy z zamiarem kupna. Ja, mając jakieś doświadczenie w zakupach z gminy Gozdowo, wiedziałem, czego się spodziewać, ale najlepiej zastany stan techniczny pojazdu odzwierciedla mina Kuby. To jest pierwszy pojazd, którym w ogóle jechałem przed zapłaceniem, a umowę spisywaliśmy na stacji benzynowej pod dystrybutorem paliwa, tankując paliwo. Powiem wam tak, jedziemy. Chłopaki jadą tam z tyłu za mną Skodą. Zmieniamy się, bo Tacho jest tylko na jedną tarczkę, tu nie ma ogrzewania, jest zimno. I co? Problem to samo co w 788, czyli z ładowaniem, ale w tym przypadku za duże ładowanie. Spaliła nam się jedna żarówka, dlatego zrobiłem zapas, żebyśmy dojechali do domu.
Prawie tak by pasowało się zatrzymać.
Ogólnie mamy taki problem, że mamy tylko dwa rzędy biegów, to znaczy jedynka wsteczny i czwórka piątka. Dwójki, trójki nie ma, także ruszamy z jedynki i wbija się czwóreczkę. Czekamy, aż przestaje się ślizgać sprzęgło i jedziemy dalej. Proszę was, Konin. No już bliżej niż dalej jesteśmy właśnie w Wieluniu.
Droga bardzo dobrze mi znana. Jak wspominałem, mamy tutaj drzwi klamkowe. Obejrzymy sobie go nawet wewnątrz, jak wygląda. Schody, ręczne otwieranie. Ciekawe, jak wygląda pneumatyka. Muszę się pod nim położyć w stosunku do 788. Czy jedno wyjście z zaworu czterodrożnego jest zaślepione, czy nie. Stan tak jak żeśmy po prostu przyjechali z Koronowa. Zapas żarówek, o których wspominałem na filmie. Na uwagę <laughs> zasługuje również ciekawostka, czyli włącznik świateł. Tak, tym włącza się przednie światła. I powiem wam tak, że można w tym autobusie włączyć sobie osobno tylne światła, osobno przednie światła. W związku z czym możemy zgasić tylko tylne, dzięki czemu autobus przechodzi w tryb ucieczki przed policją. <laughs> Oczywiście wszystko to będzie poprawione do jazdy, tak by dało się jeździć. Powiem wam tak, standardowo gmina Gozdowo nie ma żadnego panelu osłon liczników. Dobrze, że mam pokompletowane takie rzeczy na strychu, także się sobie po prostu pomontuję tutaj. Chcę wam przy okazji pokazać jedną rzecz, którą wprowadziłem w Retro Ikarusie. Mianowicie jest to karta drogowa. I teraz tak, lokalni tutaj na pewno będą wiedzieć, na czym się wzorowałem z tą kartą drogową. <laughs> Tak, identyczna jak w PKM-ie. 24 miejsca siedzące dla pasażerów plus kierowca. Nie ma ani jednego miejsca stojącego, no bo nawet gdzie by my tutaj wciśli osoby do siedzenia. Łącznie z autobusem dostaliśmy wyprane zasłonki, oryginalne, nie tak jak ja sztukowałem do 788. Co ciekawe, takie coś chciałbym zdobyć do 788, czyli półki bagażowe. I jest taka moja teoria odnośnie Autosanów H6, że te półki pasują w oryginalne miejsca rurek podsufitowych w mojej wersji, czyli nie będzie trzeba tego w ogóle przerabiać. Aktualnie nie mam u siebie na placu 788, ale jak sobie nim zjadę, to po prostu przemierzę sobie wszystko co i jak. Jeżeli chodzi o Autosana, no to ma on błąd w dokumentacji. Nie wyłapałem tego w obecnej sytuacji, gdy przerejestrowywałem na białe tablice rejestracyjne, ale po uzabytkowieniu będzie trzeba to poprawić. Nie jest to rok 96, tylko 95. Także tu jest błąd w dowodzie rejestracyjnym, co tłumaczy ciekawostkę.
Mianowicie ten Autosan posiada hamulec ręczny w tym oto miejscu.